sto siedemdziesiąta druga plansza, czterdzieści ruchów i dziesięć maszlong, tych maszlongów, tak? dziesięć śnieżnych longów potworów. No, nie będzie. Do usunięcia. Masrhmallowy, tak. Planszy. Myk polega na tym, że one są tylko w tych dwóch środkowych słupach się spadają. A to trudna sprawa. Troszeczkę. Ale może się szczęściło. Pa. Cały słup zagrożony. Bardzo, bardzo nieciekawie. Pięciu mi zostało. Nie, nie, nie. Zazwyczaj dobrze idzie. Jeszcze trzech. Jeden. No, jeszcze. A, zablokował mi czerwony ten. To było chamskie. Chciałem tylko przesunąć. Sześć ruchów i jeszcze jeden. Czy to ta chwila? Czy to ten moment?
Tak jest! Właśnie na to czekałem. Hmm. Udało się. Tylko dwa ruchy w zanadrzu. Ach. Tylko jedna gwiazdka. Minimalnie brakowało do dwóch, ale trudno się mówi. Grunt, że się udało przejść. sto siedemdziesiąt trzy. O, już co każdą następną planszę, to ich ilość maleje. Masrhmallowy dziewięć, dziewięć, dziewiętnaście tysięcy, ale to znaczy, że pewnie plansza będzie trudniejsza. Spadek o jeden. Na pierwszy rzut oka to się nie wydaje trudniejsza, chociaż zależy jak, ile razy będę musiał stuknąć przy tych lodach, żeby nie rozbić. Też to zależy sporawo od losu. No właśnie. Zależy od tego, jak dużo szczęścia będę miał. A na razie tego szczęścia to mam no słabo. Tym szczęściem. Dopiero pierwszego loda mi się udało rozwalić. A, słabo. Naprawdę to jest trudne. O, pierwszego dopiero mi się udało. Ale jakby się udało przebić po, przez te lody wszystkie, to może później może być łatwo.
Już szesnaście zostało mi ruchu. No niestety. To na pewno nie jest ten raz, kiedy chciałbym przejść tą planszę. Za dużo ruchów straciłem. A tak naprawdę chyba wszystko jedno stracić. Nic naprawdę zrobić nie mogę. Dwóch dopiero. I jeden ruch. Może następnym razem. Kolejna próba przejścia planszy sto siedemdziesiątej trzeciej. czterdzieści ruchów i dziewięć marshmallow. Może się w końcu dzisiaj uda. To jest dzisiaj już trzecia chyba próba. Może do trzech do sztuka. Od razu brak ruchu. No ale dobra. I brak ruchów. Słabo wyszło. Z prawej strony jest troszeczkę słabiej. Ciężko będzie mi go wyeliminować. A może nie. Bo spada.
Ach, zamroził mi. O, jak ładnie. I proszę. Ach, też mi to wolałbym to łączyć z jakimś power-upem, ale chyba nie ma wyjścia. Szkoda, no naprawdę szkoda, że mnie, aż mnie boli, że muszę to powiedzieć. O, jest dobrze. Ach, nie zdążyłem. dziesięć, dziesięć ruchów i cztery mam. No nie wygląda to za dobrze. I znów żadnego ruchu. Poza tym jest lepiej zielone. Będzie więcej niż O, super. pięć i dwa. Został mi tylko jeden. O, udało się, super. W końcu się przeszłem. W końcu przeszłem planszę. Długo się starałem, no i w końcu się udało. I trzy gwiazdeczki aż. I będzie power-upy. Tak jest, od czterystu. czterysta dwie gwiazdki mam. Ale, ale nie. Coś mi się może pomyliło. No nie wiem, coś mi się może musiało pomylić chyba. Mi się wydawało się, że od czterystu power-upy zostanę, ale chyba nie. Może od czterystu trzydziestu. No trudno się mówi, zobaczymy. Plansza sto siedemdziesiąt cztery, jedenaście marshmallowów i trzydzieści pięć tysięcy do zdobycia. Przyniosłeś mi szczęście, biorę cię znowu. O! czterdzieści pięć ruchów i jedenaście marshmallowów, ale jakaś dziwna plansza strasznie. I od razu widać, że będzie trudna. Choć chciałbym ją mieć za pierwszym razem przejść i od razu mieć ją z głowy. Ale na razie to słabo.
O to chodziło. O, ale nie przyniosło takiego efektu, jakbym chciał. Myślę, że może od razu za pierwszym razem zniszczy wszystko. O tak! Udało się. Chociaż to potrwało, ale się udało. Aha. Haha, od razu poleciał. O, spartoliłem. Ale nieważne, bo udało się. No nie wiem, czy to się uda. O. A, ale myślałem, że tu zrobi się druga gwiazdka. Nie udało się, no nic z tego. jedenaście ruchów, sześć marshmallowów. Pewnie tylko z tych dwóch miejsc spadają. A to bardzo słabo. O. Ajajaj. Nic z tego, przegrałem.